Na wyjątkowe dni poświęcone szeroko pojętej przedsiębiorczości zaprasza od jedenastego do szesnastego października Kielecki Park Technologiczny. Biznes Tydzień dla Młodych to szereg wydarzeń organizowanych z myślą o ludziach rozpoczynających swoją karierę w biznesie. Zainaugurowały je organizowane po raz dwunasty Kieleckie Dni Przedsiębiorczości Akademickiej. Projekt ma pobudzić ducha przedsiębiorczości, pomóc w wybraniu ścieżki kariery oraz w rozwoju osobistym.
Zorganizowaliśmy szereg szkoleń, które są nakierowane na budowę kompetencji kluczowej uważanej przez Komisję Europejską, jaką jest przedsiębiorczość, takiej inicjatywności, chęci do podejmowania ryzyka, proaktywności, a także innowacyjności. Dwunasta edycja Kieleckich Dni Przedsiębiorczości to szkolenia z zarządzania projektami, zarządzania zasobami, wystąpień publicznych, a również szkolenia z tego, jak właśnie zakładać firmę i pisać biznesplan.
Proponowaną tematyką zainteresowali się studenci, absolwenci, a nawet licealiści.
Chciałabym zdobyć jakieś nowe umiejętności, chciałabym patrzeć w przyszłość, żeby zdobyć w przyszłości jakąś dobrą pracę. W tym mogą mi pomóc też szkolenia właśnie zarządzania projektami między innymi i właśnie zarządzania zasobami ludzkimi. Jestem na profilu matematyczno-geograficznym, więc przyszłość wiążę z ekonomią głównie, właśnie może, może właśnie z zarządzaniem. Dlatego te, te, te szkolenia bardzo odpowiadają mojemu profilowi.
Na pewno jest to pewna forma nabrania doświadczenia. Nigdy też jakby no nie miałem kontaktu tutaj z tego, z tego typu e, rozwojem, także chciałbym po prostu i w tym kierunku <laughs> pójść i zobaczyć, co, co mi przyniesie po prostu tutaj to, to szkolenie, jakie możliwości mi da.
Jednym z elementów tego biznesowego tygodnia jest też spotkanie dla miłośników nowych technologii TechKlub Kielce. Sieć TechKlubów to inicjatywa programu Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności pod tytułem Nowe Technologie Lokalne.
Spotykamy się, aby porozmawiać o startupach. Będziemy mówić o komunikacji w startupach, co jest, a co nie jest chronione prawem autorskim, jak komunikować się i tak naprawdę jak zacząć, czyli jak stworzyć swój własny pomysł tak, żeby na sam początek nie wywalić fury pieniędzy, tylko faktycznie mądrze podejść do tematu.
O tym, jak wygląda codzienność w prowadzeniu biznesu, będzie można dowiedzieć się odwiedzając wybrane firmy, lokatorów Kieleckiego Parku Technologicznego, które na czas Tygodnia Biznesu dla Młodych otworzą swoje podwoje. Zwieńczeniem tygodnia będzie Startup Weekend Kielce, podczas którego będzie się można w praktyce dowiedzieć, jak założyć własną firmę.
Startup Weekend to pięćdziesiąt cztery godziny intensywnej pracy nad pomysłem biznesowym. W jednym miejscu spotykają się osoby, które marzą o założeniu własnej działalności gospodarczej. Serdecznie zapraszamy na to wydarzenie również osoby techniczne, które mogą takiej osobie pomóc w stworzeniu biznesu, czyli programistów i grafików. Nad całością wydarzenia będą czuwali mentorzy z bardzo dużym doświadczeniem biznesowym.
Druga edycja Startup Weekend Kielce zaplanowana jest na dni czternastego, piętnastego i szesnastego października.